Jak mówią organizatorzy tego wydarzenia, niektórzy leją wodę, inni wosk. Tak faktycznie było na feryjnych warsztatach Uwaga dla dorosłych, organizowanych w Muzeum Regionalnym w Kozienicach. W czwartek trzynastego lutego w placówce zorganizowano warsztaty zrobienia świeczek. Ci, którzy wzięli w nich udział, dowiedzieli się, jakich wosków można używać i w jaki sposób się z nimi obchodzić. Były też ćwiczenia praktyczne, gdzie w ruch poszły między innymi miski, łyżki, topielniki do wosku, formy do odlewów, a wszystko to pod czujnym okiem pracowników muzeum, w tym prowadzącej zajęcia Darii Deptuły.
Tutaj pracowaliśmy na wosku sojowym, wosku sojowym, ponieważ on nie parzy, tak? Jest dość łatwy w obróbce i ze względu na to wybraliśmy ten wosk. No bo wiadomo, wosk pszczeli, wosk naturalny, wosk pszczeli, on byłby rzeczywiście, mógłby powodować oparzenia. Ten wosk jest taki przyjaźniejszy, łatwiejszy w obróbce, chociaż wcale nie szybki, co mogliśmy obserwować na zajęciach, że jednak troszeczkę tych umiejętności trzeba mieć.
W całym tym przedsięwzięciu chodziło o to, by dorośli w okresie ferii też mogli się spotkać, zapomnieć o codziennych sprawach i przy okazji wykazać się kreatywnością.
Tak naprawdę taki był nasz główny cel, żeby po pierwsze spotkać się, porozmawiać, żeby było miło i sympatycznie, ale przy okazji, żeby coś powstało, coś fajnego, coś, co można zabrać ze sobą do domu.
Warsztaty spotkały się z dużym zainteresowaniem mieszkańców. To pokazuje, że nie tylko nasze dzieci chętnie zabierają się do manualnych twórczych działań. Gotowe, oryginalne świeczki uczestnicy zabrali ze sobą. Teraz będą cieszyć oko w niejednym wnętrzu. Znajdą też pewnie zastosowanie praktyczne, zwłaszcza w te długie zimowe wieczory.